Nowy zawodnik na mojej liście butów do przetestowania w tym roku. Tym razem są to buty Hoka Rincon cztery, które dostałem do recenzji właśnie od Hoki. Rincony trójki pojawiły się jakieś dwa trzy lata temu, więc bardzo długa przerwa jak na to, jak teraz wygląda generalnie wypuszczanie nowych butów. Czwórki podobno mają być bardziej wytrzymałe, bo do trójek to był główny zarzut, że te buty są fajne do takiego biegania na co dzień, ale bardzo szybko się ściera podeszwa. Zresztą tam na podeszwie tej gumy nie było jakoś wybitnie dużo. W zasadzie tam nie było gumy, tylko była pianka. No i właśnie bardzo szybko się ścierała. Teraz główna zmiana, którą mamy, to to, że właśnie mamy dwie warstwy pianki na dole, tą białą, taką zwykłą i drugą trochę gęstszą, yy, która wygląda trochę jak guma, a może nawet ma jakieś domieszki gumy, to będę musiał jeszcze sprawdzić. I ona właśnie ma nam dłużej wytrzymać, jeżeli chodzi o te buty. Dużo ludzi było zadowolonych generalnie z Rinconów trójek, jeżeli chodzi o same wrażenia z biegania, bo są to buty lekkie, trochę takie do wszystkiego, więc ja to na pewno sprawdzę. Wyglądają całkiem nie najgorzej, mimo że ten wariant kolorystyczny nie jest może moim ulubionym. <laughs> Ale no zapowiada się naprawdę ciekawie, także wkrótce będę te buty testował. No i na pewno zwrócę uwagę głównie właśnie na to, jak się będzie ścierała ta podeszwa, no bo to był główny zarzut względem poprzedniczek. Także obserwujcie tenże niesamowity kanał, żeby być na bieżąco, no bo będziemy testować te buty. A, jeszcze zanim y, zakończę ten niesamowity materiał, to szybko techniczne rzeczy. pięć milimetrów dropu, więc standardowo jak na y, Hokę. I co ciekawe, mamy tutaj chyba trzydzieści siedem milimetrów albo trzydzieści osiem milimetrów nawet pianki z tyłu, pięć milimetrów mniej z przodu, więc jak na buty w budżecie takim, w jakim te buty są, a są one, czekajcie, ile one kosztują? pięćset osiemdziesiąt pięć złotych na stronie Hoki, no to sporo amortyzacji. To nie jest jakoś super często spotykane, także ciekawy jestem, jak wypadną na przykład w porównaniu z Adizero S L dwa, które, jak wiecie, bardzo mi się podobały.
Jeszcze jedna rzecz, którą muszę zrobić. Mam tutaj przygotowaną wagę. Zważymy sobie oficjalnie, bo oficjalna waga ze strony to jest dwieście dwadzieścia osiem gramów, ale, no ale to jest waga oczywiście w rozmiarze tamtym samplowym, czyli chyba czterdzieści dwa męskie. Ja mam rozmiar czterdzieści pięć, chociaż czekajcie, bo ja w Hoce to mam inny chyba numer. czterdzieści pięć i jedna trzecia. czterdzieści pięć i jedna trzecia i one ważą dwieście pięćdziesiąt osiem gramów, czyli trzydzieści gramów więcej niż ten sample size, który jest na stronie. dwieście pięćdziesiąt osiem gramów za takie treningówki do wszystkiego. Bardzo dobry wynik, chyba nawet trochę lepszy niż w przypadku S L dwa. Także może być naprawdę ciekawie.